Badacze z Uniwersytetu w Denver twierdzą, że znaleźli skamieniałości sugerujące, iż dinozaury mogły tańczyć, by zdobywać serca partnerek. Ekipa badaczy znalazła olbrzymie zagłębienia w piaskowcu i po zbadaniu ich kształtu uznała, że zostały wykonane przez dinozaury mięsożerne. Ale dlaczego? Czy może aby znaleźć wodę lub pokarm? Woda była ogólnodostępna, a mięsa nie wykopuje się z ziemi. A może budowały w ten sposób gniazda? Raczej nie. Więc to może oznaczać tylko jedno. Tańce godowe! Wygląda na to, że już w kredzie dinozaury nieźle imprezowały. Samce wygrzebywały podczas takich tańców godowych dziury w ziemi i oczarowane ich umiejętnościami samice ochoczo puszczały się w buszu. Są to jednak jedynie przypuszczenia i dopóki nie doczekamy się prawdziwego Jurassic Parku, ciężko będzie je potwierdzić. Czyżby styl dinozaura był najnowszym hitem na parkietach podczas karnawału?